Po raz pierwszy zespół Cerber Motorsport jest w Słomczynie na zawodach Formuły Student. Jest to po raz pierwszy wydarzenie organizowane w Polsce.
Zawody Formula Student Polska to są zawody, w których zespoły w kategorii spalinowej elektrycznej budują konstrukcję bolidów zgodnie z międzynarodowymi regulaminami. To jest taka Formuła jeden w wersji studenckiej. Zespoły wysokie wymagania mają, jeżeli chodzi o poziom regulaminu, poziom inżynieryjny, który muszą wykazać. Są oni oceniani podczas tych zawodów przez sędziów, między innymi też z Formuły jeden, z serii wyścigowych, z branż technicznych, technologicznych. Zespoły startują w konkurencjach przyspieszenia, zwrotności oraz w konkurencji endurance, czyli w dwudziestodwukilometrowym wyścigu wytrzymałościowym.
Nasi studenci jak na ten moment ze swoim bolidem C M S zero osiem spisują się bardzo dobrze. W większości konkurencji zajmujemy medalowe pozycje.
Politechnika Białostocka na tym wydarzeniu reprezentuje się bardzo dobrze. Ich samochód pokazał niesamowity performance na, na torze. Kierowcy również wykazali się technicznymi umiejętnościami na wysokim poziomie. Liczymy na to, że pójdzie im równie dobrze.
Przed finałowym wyścigiem endurance, w którym kierowcy jeżdżą wyścig czasowy, wytrzymałościowy. Każdy z kierowców ma do przejechania jedenaście okrążeń. Po przejechaniu jedenastu okrążeń następuje zmiana kierowcy, drugi kierowca następnie tą samą trasę przejeżdża i podsumowany jest liczony czas łączny przejazdu.
Konkurencja endurance jest to najbardziej wymagająca konkurencja na tych zawodach, ponieważ jest to test wytrzymałościowy zarówno auta, jak i kierowcy.
Nie wyobrażam sobie, żebyśmy tutaj nie byli razem z naszymi studentami, nie wspierali ich w tych rywalizacjach.
Warunki były dosyć ciężkie, ponieważ mieliśmy dzisiaj bardzo deszczowy dzień. Dużo wody na torze, musieliśmy jechać na oponach deszczowych. Dużo walki o przyczepność i walki z autem, aby wykręcić jak najlepsze czasy okrążeń. Świetna organizacja, fajna zabawa, okazja do spotkania się z innymi polskimi zespołami.